Witam w kolejnym, już 59. odcinku mojego programu. Rok 2005, cóż to był za czas? Czas premier takich gier jak chociażby Need for Speed Most Wanted czy Gran Turismo 4, zwiększającej się popularności grafiki HD, a także odstawienia w kąt kultowego PlayStation 2 na rzecz jego następcy oraz poręcznej wersji. Niemniej jednak był to również ciekawy okres dla firmy Play Publishing. Po dość felernym pomyśle z prototypową Syrenką Racer i zerwaniem umowy z Mateuszem Ryczką, rozważano różnorakie pomysły, w jaki sposób można by wyeksploatować do kiosków więcej ścigałek z motolegendami PRL-u, utrzymując stały dochód dla spółki. Jak się okazuje, w 2005 roku nad takimi produkcjami pracowały dwie grupy, Kejtech z silnikiem Blitz 3D oraz TMReality posiadająca autorski silnik oparty na open source. O ile debiutujący produkt Kejtecha oceniłem w odcinku 40, dziś pora przyjrzeć się drugiej spółce pracującej nad ścigałką o kultowej M20. Co z tego wyszło? Czy Warszawka Racer okazała się lepsza od nudnych ścigałek tworzonych na silniku Blitz 3D? Przekonajmy się. Zatem zapraszam do oglądania. Gra Warszawka Racer, znana za granicą jako Crazy Classics, została stworzona przez studio TMReality, które oprócz Syrenki Racer ocenionej w odcinku 35, stało się znane za sprawą gry Rzeźnik czerpiącej garściami z serii Kurcze Pieczone. Natomiast dystrybucją zajęło się sławne Play Publishing, począwszy od 19 września 2005 roku, jeśli ufając informacjom na gry online. W omawianym dziś produkcie będziemy kierować popularnym polsko-radzieckim autem z lat 50., czyli FSO Warszawą M20, albowiem nie uwzględniono innych modeli. No ale okej, warto sprawdzić, jaki potencjał kryje w sobie ta gra. Lecz wpierw zobaczmy oceny z różnych portali internetowych. Gry online 5,3 na 10, Miasto Gier.pl 5,3 na 10, Filmweb 3,2 na 10, Speed Zone 22 km na godzinę, czyli 2,2 na 10. Zamiast jakiegoś intra od Łukasza Szwedy, twórcy ukazują nam jedynie znaki towarowe, a po nich widzimy planszę tytułową. W lewym górnym rogu widzimy logo gry, zaś wszędzie dookoła rozpościera się masa zdjęć, szkiców pojazdu, dane techniczne i mapa Polski. Zaś na dole po lewej możemy dostrzec różne tryby gry, konfig, listę autorów i wyjście do systemu. Mimo iż rozdzielczość zmieniamy przed odpaleniem gry, tak samo menu oferuje nam włączenie mapowania otoczenia oraz cieni pojazdów, dostrojenie audio, w tym radyjka, a także rozbudowanej klawiszologii. Co prawda, podłączenie pada lub kierownicy do tej gry jest bardzo trudne lub nawet niemożliwe, to i tak zadbano o najpotrzebniejsze rzeczy. Niestety, to jedynie łycha miodu na wiadro dziegciu.
I tu przechodzimy do trybu kariery. O, cholera, jeśli kiedykolwiek mieliście do czynienia z grami od Red Dot Games typu Need for Russia 4 lub German Lowriders, to można jasno stwierdzić, że jest tam większa różnorodność mimo deficytu tras. O ile w grach Playa mieliśmy też zwykłe mistrzostwa lub jak w Srence Racer drzewko sezonów, tak tutaj gra skupia się na przejściu czterech tras.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Mamy więc polskie slumsy, przedmieścia, centrum miasta oraz trasę wokół jeziora. Niestety, aby odblokować wszystkie 15 wersji Warszawki oraz, co zabawne, tryb dowolnego wyścigu, należy przejechać owe cztery marszruty, każdym autem, z osobna.
Do dupy z taką robotą!
Model jazdy świetnie oddaje ducha czasów słusznie minionych. Sterowanie pojazdami jest tak toporne, że przejeżdżanie przez ciasne wiraże jest katorgą, nawet przy przepisowej prędkości. Że nie wspomnę o rozmaitych przeszkodach takich jak bale na torze wokół jeziora oraz porozstawiane na poboczach Warszawki, zarówno te pozornie jeżdżące, jak i te okrojone najpewniej przez przedstawicieli romskiej ludności lub złomiarzy na ciężkim kacu. Jeśli mało wam wrażeń, wersje tuningowe w przeciwieństwie do takiego Poldka Drivera posiadają mizerne osiągi względem innych aut, oscylujące na granicy paru kilometrów na godzinę. To potęguje nieprzyjemne doznania, jak i nawet cudzysłów stan złości przez produkt komputerowy, tudzież po prostu istny growy wkurw. Mimo takich atrakcji, da się jak na złość odczuć, że model Basic na trasach ma spore problemy z utrzymaniem kluczowej pozycji, co może doprowadzić do szaleństwa. Na szczęście, zaproponowano nam taryfę ulgową i, o ile w Poldku Driverze lub Maluchu Racerze 2 nie toleruje się cieniasów, tak tutaj zlitowano się nad graczem. No kurwa, co za łaska pańska, że wystarczy zająć miejsce na podium. Przejście wszystkich wyścigów na pierwszym miejscu jest możliwe. Jednak podczas takiego zabiegu, współczynnik synów w srakę, bąków, głowych i p***ochlastów wydobywających się z naszej gęby wzrasta niemożebnie wysoko.
Да хуение хуярю, хуйнусь хуевыми хуями, хуева хуйня.
Pora omówić zachowanie naszych rywali. No cóż, jest to pokaz lenistwa lub braku doświadczenia. Mam do czynienia z kolejną grą, w której kierowcy poruszają się z góry ustalonymi ścieżkami, co prowadzi do karamboli lub nawet zablokowania się na tych samych przeszkodach. Świetnie to również widać w sytuacji, w której zablokujemy drogę jednemu z kierowców, nic sobie z tego nie zrobi i będzie przeć dalej.
Wypierdalaj za bramę, bo cię odholuję.
Tak naprawdę rywale działają w taki sposób, jakby przed konkurencją walnęli kilka luf dla koncentracji, po czym gdy zdołali odpalić pordzewiałe S21, postanowili, ach, niech się dzieje wola grata, trzeba było kupić Fiata.
Po czym, poza szarżowaniem jak sarna spierdająca przed myśliwym, wjeżdżają na pełnej piździe w zakręty, co kończy się komicznie.
Ej, my tu zjechać mieliśmy. Kurwa! Malina!
Skurcze przepony potęguje również fizyka zaprogramowana przez Newton Game Dynamics. No okej, pewnie zasady dynamiki są tu zawarte, ale zachowanie aut podczas jazdy lub kolizji jest zwyczajnie niedorzeczne. Co ciekawe, Newton Game Dynamics to open source użyty chociażby w dwóch dobrze przyjętych częściach serii Amnezja. Pozostawię to bez komentarza. Panowie z TMReality oddali nam do dyspozycji cztery tryby rozgrywki. Kariera skupiona wokół odblokowywania kolejnych aut i lokacji, wyścig z czasem pozwalający nam przebrnąć w jak najkrótszym czasie wszystkie trasy, moduł turysty, na którym trenujemy swoje umiejętności rajdowe oraz wyścig dowolny, który rozumie się sam przez się, mimo iż w grze uwzględniono jedynie kultową M20, olewając chociażby modele 223 lub 224, zadbano o podtrzymanie tradycji związanej z tuningiem naszych machin. Otóż w garażu poza podstawową szarą i pordzewiałą Pobiedą posiadamy również wariant uliczny, tuningowany, sportowy oraz cabrio. Jednak dla twórców było to za mało, a że dodatkowych kombinacji zabrakło, to zaoferowano nam ekstra jeszcze po dwie wersje kolorystyczne tych samych modeli, które niestety trzeba osobno odblokować. Przyszła wreszcie pora na oprawę. Mimo iż gra wyszła w 2005 roku, reprezentuje poziom kultowego Porsche Unleashed. Roślinność przypomina efekt pechowej libacji, drzewa posturą przypominają pateczki po lodach, zaś wiele budynków to kanciaste bloki w doklejonymi fotorealistycznymi teksturami elewacji. Na całe szczęście, pojazdy dopracowano z dbałością o detale, i to nie tylko z zewnątrz, ale i nawet jeśli chodzi o deski rozdzielcze. Nawet umieszczono za kierownicą gostka, który jest o wiele lepiej zanimowany niż w grach tworzonych na silniku PolEngine. Nawet udało się dodać humorystyczne smaczki jak na przykład radio CED, które zaleca, aby nie wkładać jedzenia do stacji dysków, a także posiada przyciski typu jedz, śpij, pierdoli kopnij. Jako bonus, zamiast odwróconych czy rozbudowanych wariantów, twórcy poszli krok dalej, oferując nam lustrzane wersje lokacji jak w popularnym Need for Speed High Stakes. Jednakże poza tym, iż udostępniono nam to jedynie w trybie dowolnego wyścigu, to poza mapą potrafi się odbić nawet nasze auto oraz tekstury wewnątrz pojazdu.
Co to kurwa jest?
Ścieżka dźwiękowa to również autoparodia. O ile auta brzmią faktycznie, jakby były napędzane kultowym S21, tak niestety jest to za cicho nagrane, plus spieprzoną modulację, przez co popierduje pseudobasowym rytmem. Efekty kolizji z otoczeniem to obowiązkowe worki wyrzucane do blaszanego kontenera. A muzyka? O kurwa mać. Pomijam fakt, że nie pasuje absolutnie do klimatu gry. Zastanawia mnie jednak, kto wpadł na pomysł, aby do takiej gry dać kawałki hardstyle i hard trance od Alchemist Project i Clubbers czy Hype Ravers. Ja rozumiem, że Play zapewniało im reklamę oraz miało licencję na te kawałki, niemniej jednak, w przeciwieństwie do Syrenki Racer czy kultowego Trackera, tu trzeba mieć mocny łeb lub jadąc klasykiem, wziąć pigułę. Słowem podsumowania, Warszawka Racer to dość ciekawa koncepcja gry komputerowej, której zapewne nikt się nie spodziewał. Niestety, potencjał tej gry został sromotnie przejebany przez deficyt tras, tasiemcowy tryb kariery, toporny model jazdy, beznadziejne AI oraz tragikomiczną fizykę i jebącą naszą małżowiną sferę muzyczną. Ja pierdolę, na jakiej podstawie uznano, że ten projekt ma szansę na sukces? O ile sam pomysł był całkiem spoko, czemu by nie? Tak o tyle nie dziwi mnie fakt, że podczas produkcji Syrenki Racer w 2006 roku programiści z TMReality poszli inną drogą i chwała im za to. Co do oprawy, grafika jest miejscami zbyt rozmyta, przywodzi na myśl gry z czasów Dreamcasta i pierwszego PlayStation z końca milenium. Efekty dźwiękowe są przeciętne, a muza bardziej pasuje do podupajek w remizach okupowanych przez Sebastianów, wyklętych antyfrajerów, upierających trzy śmiecie i zarzucających srogie dragi. Mimo pozornie ciekawego konceptu i większego zapału niż u Kejtecha, gdybym miał wybór Warszawka Racer czy Maluch Racer 2, wybrałbym Malucha. Pograł kilka wyścigów i grzecznie odłożył tekturkę z płytą na miejsce, by ewentualnie do tej gry powrócić za jakiś czas. Pora zatem na moje noty. Grafika może nie jest tragiczna, ale wykonaniem nie błyszczy, szczególnie roślinność i niektóre elementy otoczenia. 3,5 na 10. Audio. Muzyka nie pasuje do klimatu gry. Dźwięki ubijane niczym w kontenerze plus te beznadziejne modulacje odgłosów silnika. Tu należy się 2,5 na 10. Grywalność. Ogółem beznadziejnie. Tej grze nic dobrego nie wróży, pomimo ciekawego konceptu oraz miana kolejnej gry z udziałem klasyków polskiego przemysłu motoryzacyjnego. 2 na 10. Ogólna ocena 2,5 na 10. Mówiąc szczerze, coś tam próbowali, ale wyszło jak wyszło. Ogółem produkt nie warty swoich pieniędzy, waszego czasu i miejsca na dysku. Maluch Racer 2 jest produktem lepszej jakości i lepiej się prezentuje niż Warszawka Racer. Jednocześnie zwracam się do was z przesłaniem, abyście trzymali się od tego czegoś z daleka.
Do a barrel roll.
A w następnym odcinku zmierzę się z grą, która posiada żarty na temat trzeciego Half-Life'a, czyli Gabe Newell Simulator. Czyżby dzieło Antonio Renny się dobrze sprawdziło? Czy będzie zwyczajną i pospolitą miernotą? Wszystkiego dowiecie się w przyszłym tygodniu. Zapraszam.